Hej kochani, witam Was w nowym odcinku. Dzisiaj będzie nagły postój, poziom 60. Pokażę Wam uzbrojenie i pójdziemy też na strzelaninę. Jak widzicie, kochani, wpadliśmy troszeczkę do domu. Muszę powrzucać wszystko z ostatniej gry, co miałam. Zabiorę rzeczy, które są mi potrzebne i oczywiście nakarmię swojego ludzika, bo jeżeli będzie zero wody i zero jedzenia, to on umrze, czyli będziemy musieli powtarzać praktycznie wszystko od początku. Także kochani, już idziemy dalej. Lecimy na nagły postój i tutaj są bardzo mocni gangsterzy. Podpowiem Wam jeden taki myk, jeżeli zabijemy tego szefa gangu, to reszta gangsterów ucieknie. Jak widzicie, ja zbiegłam, bo już moje serce się wykończyło, więc nie chciałam, żeby mnie zabili, dlatego zwiałam, bo uciekając nie będę mogła doładować się. Tutaj zabijamy wilka alfa, jego skóra będzie mi potrzebna, także muszę wszystko, wszystko pozabijać. Pamiętajcie, żeby zbierać te kły, bo na samym początku niby one nie są potrzebne, ale później jak dojdziemy do Indian, to u nich można powymieniać na bardzo, bardzo fajne nagrody, fajne zasoby te kły. Także im więcej kłów, tym lepiej. Kochani, jak widzicie, szybko zabiłam tych wszystkich bandytów i mogę sobie powyciągać to, co mnie interesuje ze skrzynek. Jak widzicie, broń niestety nie jest pełna naprawiona, ale powiem Wam szczerze, że lepiej brać taką broń i naprawiać, bo wtedy tracimy mniej zasobów, niż robić taką broń od zera. Czasami niestety muszę coś usunąć, żeby pozawierać rzeczy, niekiedy trzeba kolekcjonować to, co jest dla nas bardziej ważne, a to, co jest dla nas mniej ważne. Albo przejść drugi lub trzeci raz. Ja na początku tak chodziłam, że nawet do jednej mapy wchodziłam 4-5 razy, bo z tymi mniej wartościowymi broniami naprawdę było trudno. I oczywiście sprawdzam, czy wszystko to, co mi było potrzebne, wzięłam. I teraz pozabijam wściekłego wilka i inne zwierzątka, które tu są. Kolejny wściekły wilk i tam chyba są Ryś rudy i chyba jeden niedźwiedź był. Jak widzicie, właśnie zwiększyłam sobie pozycję, miałam poziom 70, a teraz mam poziom 71. Wrzucę broń do konia, tak żebym mogła jeszcze coś uzbierać. Powiem Wam szczerze, że koń się bardzo przydaje. O, widzicie, za zbieranie granitu miałam 40 punktów, więc się opłaca. I jeszcze raz przejdziemy wokoło naszego pociągu, żeby zobaczyć, czy nie ma nic ciekawego tutaj. O, jelenka zabiliśmy znowuż i granit. O, to nie jest granit, kochani. Ruda chromium 80 punktów, czyli to jest dużo. Podwyższa nasze XP. Dlatego lubię zbierać, bo to, szczerze mówiąc, na pierwszych poziomach powiększam tylko XP na zbieranie drewna. Także, kochani, opłaca się. Tu są osoby, które właśnie uwolniliśmy. Jelonek i zaraz wracamy do domku. I jak Wam mówiłam, że jest tu niedźwiedź, pamiętałam tego łobuza jednego. No, niedźwiedzie się czasami łatwo zabija, czasami źle, ale pamiętajcie, że możemy też zrobić wilka, żeby był naszym przyjacielem i one bardzo dużo nam pomagają w zabijaniu tych stworów.
Dobrze, kochani, jak widzicie, wszystko już pozabijane i idziemy do domku. Trzeba wszystko wyrzucić do skrzyń. I teraz broń zabierzemy z konia, bo czasami nam się to miejsce przydaje. I teraz Wam szybko pokażę, ile ta broń ma. I jak widzicie, tu jest obrażenia i siła ataku. I zaraz się będzie to zmieniało.
zależnie od broni, którą mam w kieszeni. Jak widzicie, tutaj są takie zielone trójkąciki, to dostaje się taki trójkącik po podwyższeniu levela i sobie możemy powiększać obronę, odwagę, siłę ataku i obrażenia. Ja zawsze powiększam to z twarzą wilka, to jest odwaga i to nam im więcej mamy tej odwagi, to możemy mieć więcej przyjaciół wilków i tak dalej. Teraz, kochani, wszystko co potrzebuję wrzucam do maszyny, żeby naprawić i będę musiała iść do stołu części, żeby poskładać to, co mi potrzebne. Także moment na sprawdzenie rzeczy, przygotowanie do następnego wypadu. Możecie troszkę popatrzeć, co ja mam w skrzyniach, ale się boję z pokazywaniem mojego domku, bo nie chcę, żeby ktoś mnie zaatakował i okradł z moich najlepszych zasobów. I jak widzicie, teraz będę coś ulepszać, jeżeli będę miała do tego wszystkie potrzebne rzeczy, ale jak widzicie, nie mam futra. Futro bardzo ważna rzecz, skóra, pusty bukłak, bukłaki są Wam potrzebne, bardzo się przydają do robienia naszych eliksirów. Tutaj najbardziej lubię robić kukurydzę i dynię, no i bawełnę, bo są bardzo potrzebne aktualnie w tym momencie. O, ja już jestem na dole, mogę robić długi łuk, więc ma on 40, 400, więc jest bardzo dobry. Tu widzicie, jakie mam dostępne bronie. Mogę naprawić łuk, jak widzicie, i tutaj sprawdzam, co mi się zrobiło i kiedy mogę cokolwiek naprawić. Blok łupkowy jest potrzebny do ulepszania naszego budynku. Tkaniny są potrzebne do tworzenia różnych ubrań. Ta siekiera też jest bardzo fajna. Stalowa płytka. Miecz żelazny, będę mogła broń zrobić. Jeżeli słyszycie jakieś buczenie, to się nie martwcie, to moja córeczka rozrabia obok.
Jak widzicie, co nam potrzebne do futer. O, tu mamy laboratorium, nasze eliksiry, proch i dynamit. Do dynamitu potrzeba sporo rzeczy i trzeba to niestety znajdywać. O, i tu jak widzicie jesteśmy w strzelaninie, ale niestety nagrałam końcówkę, bo za późno się szczaiłam, że nie nagrywałam wcześniej. Znaczy myślałam, że nagrywam, ale oczywiście nie włączyłam nagrywania tak jak powinnam nagrywać. Czasami to się zdarza. Dlatego Wam pokazałam, jak to wygląda na tym poziomie, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać, bo tak po prostu jest łatwiej. Pozdrowienia dla playera 2676. Już widziałam Ciebie na małej mapce, że idziesz, także przepraszam, ale to jest gra. I bierzemy, kradniemy zasoby, jakie potrzebujemy. Kiedyś tak było na początku, jak ta gra weszła, że jak Ciebie zabili, to już jak wracasz do domku, to już nie masz tych swoich zasobów. Musiałeś wrócić w to miejsce, gdzie cię zabili i dopiero mogłeś zabrać swoje zasoby lub nie mogłeś zabrać zasobów, bo już minął czas i już nie było twoich zasobów. Także wyrzuciłam drewno, co mam po 20, żeby mogła sobie nałapać inne. Drewno, ta kłoda sosnowa ma 5 punktów do naszego levelu, ale kochani, bardzo się przydaje, bo możemy dzięki temu drewnie piec nasze pyszne jedzonko i robić pyszny, pyszny, pyszny soczek, więc bardzo to się przydaje. I tak, zbieramy kłodę sosnową i zaraz będzie koniec gry, kochani, bo nie chciałam Was tak bardzo męczyć. Im krótszy, zauważyłam, że im krótszy film, tym lepiej. Także kochani, tutaj tylko zostało zbieranie tych kłód sosnowych, bo mi się czasami bardzo przydają. Także kochani, aktualnie teraz jestem już na poziomie 81, także staram się Wam wszystko to wstawić jak najszybciej, żebym mogła ten 81 poziom Wam dać, bo są bardzo ciekawe rzeczy. Także kochani, w tym momencie Wam podziękuję za to, że jesteście. Piszcie w komentarzach, jeżeli macie jakieś pytania, mogę Wam nagrać jakieś filmy z czymś, co Was tak bardzo interesuje, bo wiem, że dużo osób też zaczyna tą grę.
I ja wiem, jakie ja miałam problemy na początku, chociaż że te początkowe levele się bardzo szybko wybija. Ja w 2 dni miałam już 50 poziom, także kochani, na początku wystarczy tylko kłodę sosnową zbierać i jest. Także kochani, dziękuję Wam serdecznie. Lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Pa!